Tak szczerze, to ja bym ten komarek u ciebie na twojej serii trochę zmodyfikował, ale jest dobrze. Ogólnie.
To jest tak.
Ale to tylko moja, to tylko moja uwaga, nie?
Wszystko można zmodyfikować, ale nie wszystko będzie dobre.
A,
A jak nie wszystko jest dobre, to potem jest ciekawie.
otóż to.
I wystarczy, myślisz, tyle?
Ja to talent click.
Chwila, jeszcze będę to ustawiał.
No to się baw.
No, już właśnie skończyłem. Chociaż chyba to nie będzie działać jak należy. Um, Okej, to, to, to temu damy więcej, więcej prądu.
Mm. Ja tak się zastanawiam, czy robić drugie laboratorium, czy jeszcze nie.
A nadążymy z produkcją tych pakietów?
Bo w sumie właśnie nie wiem.
Znaczy właściwie mamy tam chyba trzy automatyzacje, nie? Trzy automaty. Nowe automaty możemy też dobudować właściwie. Potem właściwie...
No, w tej chwili te, star- te startowe automaty nie grają roli, bo już mamy normalne.
No właśnie, to tylko pozyskiwanie drewna może być nieciekawie.
A to od tego robimy szklarnię.
A, okej. A to jeszcze nie teraz, jeszcze nie możemy. Najpierw pierw prąd, dobra.
Idę kopać drewno.
Pójdę, pomogę. Tylko wrzucę to, co mogę.
Dobra.
Okej, mamy sto pakietów naukowych. Znaczy mówię na to pakiety, ale to tak wiadomo, chodzi o te płytki.
W sumie może... Ja... Wiadomo, o co chodzi.
Dokładnie.
Nauka to nauka.
Dokładnie. Yy, silnik parowy badam.
Przyda się.
O, witamy w dżungli, to to jest to, tak?
E, co?
A nie, dobra.
A, e, to jest...
Do szklarni potrzebujemy rozdrabniarki i przetwarzania kamery. Dobra.
Witamy w dżungli, to po prostu możesz zbierać nasionka.
A które i tak będą potrzebne.
No tak. Ale to dopiero po szklarni się bada.
Jakoś sobie.
Ale teraz przede wszystkim prąd.
W każdym razie węgla mamy raczej dostatek. Zebrałem tylko sześćset sztuk.
No super. I teraz pytanie, robimy perpetuum mobile z prądem?
Odnośnie prądem. A to tak można?
Na, na tej modyfikacji można.
Powi- powinni to zablokować, bo to nie brzmi najlepiej. Ale skoro dają taką możliwość, to czemu nie wykorzystać?
To, to znaczy, to znaczy na dziewięć szklarni możesz... E, zapomniałem proporcje. E, ale możesz zrobić coś takiego, że ten, e, jak to się nazywa? E, zamiast węgla e, dawać e, drewno w ten sposób, e, nie dość, że zmniejszasz zanieczyszczenia do zera. Tak, do zera.
Mhm. To, to, to akurat mi pasuje. I co tam jeszcze? Oho. Przestało cię słychać, cokolwiek mówiłeś dalej. No cóż, zdarza się. De facto nagrywamy teraz pod rząd trochę czasu. To można powiedzieć, że potem ten taki wielki odcinek będzie podzielony na kilka części, które będą wrzucane na kanał. Więc tutaj myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie pod względem jakości rozgrywki, ze względu na przyjemność z grania. A odcinki w sumie trochę jak stream, nie? O, widać, nie słychać go. Dokładnie, jak mówiłem. Problem z siecią albo czymś. Mam nadzieję, że za chwilę to naprawi i będzie go znowu słychać. No a my mamy tymczasem dużo żelaza.
Halo, teraz?
Okej, teraz ciebie słychać. Coś się stanęło.
E, właśnie nie jestem pewien.
Aha, okej. W takim razie nie wchodźmy w szczegóły. Teraz słychać.
Nagle mi ciebie urwało, nagle mi ciebie urwało, gdy gadałem. No, pytam się ciebie coś, a ty nie odpowiadasz.
O. A no nie odpowiadam, bo ciebie mi nagle urwało. Myślałem, że nie wiem, gdzieś skończyłeś czy coś. Ha, dobra. No przynajmniej porozmawiałem sobie z widzami, których nie ma na streamie. <laughs> Haha. Będą na premierze, <laughs> dawać łapę w górę. Dobra, jak wygląda sytuacja z prądem? O, zaraz dobijemy do dwustu czterdziestu kilowatów.
No, dlatego przede wszystkim prąd.
Tak. O, silnik parowy się już bada, więc raczej będzie w porządku. Ciebie nieco podgłośnie, bo nieco gorzej ciebie słychać teraz.
Tak.
Aha, już wiem, co się stało.
O.
Pewnie przerwa w dostawie internetu.
Ach, zapewne.
I Discord nie ogarnął.
<laughs> No cóż, zdarza się.
Tak a propos, zapraszam na Niebieskie Pola, Discord kanału
Look at the game.
Blue Cat Gaming.
Games. E, mów po prostu kanał niebieskiego, no. To jak nazywa się kanał, a to jak ja siebie nazywam, to dwie różne sprawy, nie?
Dobra.
No właśnie, to jest ciekawe. Kanał nazywam tak, a siebie nazywam tak. Mm. Rozkmina, czemu ten kanał nazywa się w ten sposób? Po prostu taka nazwa przyszła mi na myśl. A dlaczego Discord się nazywa w ten sposób? To możecie, mm, powiedzmy, historię na temat kanału Discord, jego nazwy i tak dalej pisać w komentarzach, ewentualnie po prostu zapraszam na kanał i tutaj proszę o pisanie. Twórzmy własną historię.
Zwłaszcza, tak, zwłaszcza, że my teraz po prostu na ogólnym gadamy, gdzie po prostu każdy może wbić <laughs> sobie spokojnie.
A, to, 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 to jest najlepsze właśnie. A spo, spokojnie, aż tyle osób jeszcze nie ma na tym Discordzie.
Tak, więc jeżeli następnym razem będziecie nas widzieć, to prawdopodobnie będziemy nagrywać odcinki.
No nie no, już zrobimy normalny kanał głosowy pod to. No to nie jest żaden problem, a nagrywać czasami trzeba.
W sumie tylko osoby, które mają rangę nagrywanie, czy nagrywka.
Ta, do nagrywki, czy jakoś tak. A po prostu przejdziemy się na rządowy. <laughs> Chociaż nie, czekaj, to jeszcze gorzej brzmi.
W sumie.
Przecież, no cóż, raczej konspiracją nie jesteśmy. Nie konspirujemy przeciwko nikomu. A chcemy zapewnić tylko dobrą zabawę. A, dziwię się, czemu piece nie przepalają miedzi.
E, brakło im węgla?
Nie, po prostu nie ustawiłem, żeby przepalały miedź.
Aha.
No to tak, wiesz, <laughs> zdarza się.
E, ja się w ogóle, ja się w ogóle dziwię, że ty nie ogarnąłeś, żeby można skopiować z automatu montażowego i wkleić do niebieskiej skrzynki żądającej.
Da się? Tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem o tym.
Tak.
Nie próbowałem.
Tak się trochę zdziwiłem, ale siedzę cicho.
Znaczy, ma,
<laughs> Nie piszę komentarza. Ciekawe, kiedy się skapniesz.
nie skapnąłbym się nigdy, bo nie wiedziałem, że tak w ogóle można. Nie myślałem o tym. To tyle rzeczy by mi ułatwiło, tyle czasu poszło. Dzięki.
<laughs> Spoko. Ja naprawdę myślałem, że ty się skapniesz.
Mm. Gdybym się skapnął, to bym już to zrobił.
Tak sobie oglądam i się zastanawiam, no kiedy on się skapnie, że można kopiować z automatu i wklejać do skrzynki.
Okej. Uznaj to za czarny okres mojej mm, mojej nagrywek z Factorio. Czarny okres. Czemu nie niebieski? Mm, właśnie.
Um, niebieski. W sumie teraz jest okres niebiesko-zielonego.
Jak?
Teraz okres niebiesko-zielonego.
A no właściwie tak. I jeszcze częściowo czarnego.
Hmm. A zróbmy taką miniaturkę. Napis Factorio i taka flaga czarno-niebiesko-zielona.
Aha, czekaj, czekaj, najpierw sprawdź, czy na pewno taka flaga już nie istnieje przypadkiem.
O, warto sprawdzić. <laughs>
No, de facto raczej, raczej nie upolityczniamy kanałów.
To będzie nasza flaga.
<laughs> Nasza własna. No to też brzmi dobrze, nie? A właśnie, no ty też będziesz wrzucał odcinek na swój kanał, nie? Z tego.
Eee, raczej tak, chociaż pewnie z pewnym opóźnieniem u ciebie.
O jasne, ale to tak pytam dla pewności, że cóż, w opisie pojawi się link do twojego kanału, więc zapraszam wszystkich, którzy będą zainteresowani.
Ta ponad dwuletnia przerwa na kanale.
Nieważne.
<laughs> I wrzucam odcinek z Factorio.
W dodatku z BlueCatem. Ła. To, to, to jest tak, mamy już e, siedemset żelaznych płytek prawie. Co my z nimi zrobimy? Co mogę z nimi zrobić?
Hmm.
O, skąd?
Zastanówmy się. Możesz to wykorzystać do automatów montażowych. Hmm. Zostaw to na ten. Eee, na... Jak to się nazywa? Na, elek- na prądy. Tak się zastanawiam, jak, kop jak kopię to...
Okej. Czyli po prostu będę to dalej trzymał w ekwipunku.
Mhm. Jak kopię to drewno, już mam tysiąc dwieście?
tysiąc dwieście drewna masz już?
Tak. No. Patrz ile lasu wykopałem.
To pra... Mm, już sprawdzam. Dobra. Gdzie są moje granaty? W ogóle z granatów nie wycinasz, nie?
<laughs> Nie, tu drewno jest zbyt cenne.
Okej. Właśnie, możemy...
Chociaż później i tak, chociaż później i tak granatami będziemy sypać w te drzewa. Bo już będziemy własną produkcję robić.
Możemy... Dokładnie, to będzie ważne. E, możemy zrobić badanie żelazny kilof. Nie wiem, jak kilofem będziesz kopał drzewa, ale raczej będzie szybciej niż tak jak teraz to robisz.
E, to znaczy badania kilofu to jest nic nowego, o, bo fak-, Factorio jest dokładnie tak samo z tymi kilofami.
Tylko że w Factorio chyba od razu robisz stalowy. A, to nie to. E, rozdrabniarkę badam.
Nie, to, to jest po prostu upgrade do wydobycia i tyle.
No tak, o to chodzi. O to dokładnie chodzi. Czemu to nie działa? Aha, tutaj jest ustawiona miedź. Super. Dobra, e, te ustawienie surowców, ustawianie surowców do piecy jednak jest bardziej denerwujące niż przydatne. Przynajmniej dla mnie. Ale to może być przyzwyczajenie z podstawowej wersji gry, że tak to ujmę.
Wiesz, później jak ci y, ten mod wejdzie w krew, no to po prostu shift prawy, shift lewy, o ile w dobrej kolejności to powiedziałem.
Znaczy, teoretycznie ja tak właśnie robię, nie? Tylko że gdzieś miałem klikniętą miedź, jak wcześniej to robiłem i po prostu nie to ustawiłem.
Aha.
Okej. Mamy więcej żelaza.
Dobra. Mhm. Chyba tyle wystarczy
Dobra. Okej.
tego drewna. Ale ten las się równy zrobił. Tam, gdzie wycinałem.
Powiedzmy, że tak, zdecydowanie. Le, le, lepiej niż po atomówkach.
To wystarczy tylko troszkę czasu.
Okej. No tak, troszkę czasu. Najwyżej przyspieszysz to na odcinku, bo wątpię, że chcesz pokazać na odcinku proces wycinania drzewa.
Eee, wątpię, czy ja to w ogóle pokażę.
Aha, okej. Okay. Rozumiemy to. Dobra, co my tu mamy? Mam tylko czterysta niecałe miedzianych płytek. Wrzucę je do automatu.
Aha.
Proszę bardzo. Drutów będzie jeszcze tak z tysiąc. Bada się w tej chwili rozdrabniarka. Właśnie, możemy już y, robić energetykę parową. To ja robię już kotły i silniki parowe.
O, to fajnie.
Tutaj jakaś proporcja się zmieniła. Zaraz to zobaczymy. Mm.
Wiesz co, chyba tak jak w standardowym Factorio.
dwadzieścia na sekundę produkuje i dziesięć na sekundę zużywa. Jest spoko. W takim razie piecy dwa razy więcej niż boilerów. A właśnie, jeszcze przydadzą się słupy elektryczne. Masz drewno? No to weź mi porzuć kilka staków.
Oczywiście, wiesz. E, nie mogę. Nie jestem hostem.
A, dobra. E, skrzynka.
Ja ci po prostu służę teraz jako Spider Drone.
Tak, to, to wyrzucaj drewno na ziemię.
Hmm, w sumie?
Ech. Nie wiem, czy całego staka możesz wyrzucić. A właśnie, czekaj.
Po którym się wyrzucało?
Nieważne, nie wyrzucaj. I zobacz swój ekwipunek. Już wiesz, co zrobiłem, nie?
No co? Wziąłeś?
No tak. Nie, nie. Kto by się spodziewał, że tak mogę zrobić, nie?
Tak.
Ja, ciekawe, czy to dało się zmienić tak, żeby były równe prawa co do tego.
E, tak się da, tylko nie znam tej komendy.
Okej, to potem poszukamy. Nie teraz, teraz nagrywamy. Taki odcinek zapoznawczy z grą, z systemem i tym wszystkim.
Tak, dokładnie. Ja prawdopodobnie ten, ja prawdopodobnie ten odcinek e, w ogóle pominę u siebie na kanale, a dopiero w momencie zaczynania twojego drugiego to zacznę, wrzucę.
Idzie to. No okej. To zna znaczy, wiesz, teoretycznie aktualnie, jak mówiłem wcześniej, akurat nie mogłeś wtedy mówić, to sobie pogadałem. Zamierzam zrobić tak, bo ten odcinek już i tak by trwał czterdzieści minut prawie. To po prostu to będzie jeden odcinek, ale pocięty na kilka części, powiedzmy.
To znaczy zawsze można zrobić stawkę
A to ja wiem.
końcową.
Znaczy wiesz, po prostu taki jest plan. Potem bez dogrywania dodatkowych wstępów czy zakończeń. Jeden odcinek podzielony na trzy. Wiesz, więcej kontentu wgrywającego się w tydzień. Mogę więcej odcinków wrzucić. O tak.
W sumie racja.
No dokładnie.
Brawo ty.
A potem po prostu znowu się nagra coś dłuższego. Wtedy się można powiedzieć, że będzie nowy odcinek. Przy okazji będziemy mieli zaraz atak. No i wtedy się znowu zacznie.
E, tak, tak, zauważyłem to. Trzeba usunąć. To lecim na trzecim.
Co usunąć? Czekaj. A, bo tamte, tak, tamte gniazdo. O, lecą, lecą! Lecą złodzieje kraść nam żelazo. Tak, ze strzelaniem to trzeba nabrać skilla zdecydowanie.
To znaczy u mnie strzelanie... U ciebie jest normalnie strzelanie, nie? A u mnie jest opóźnione.
Aha, to ty masz jeszcze lepiej. O, a to... Nie, to obserwator nie zużywa aż tak dużo.
O, widzę, że postawiłeś e, mini radar.
No tak, trzymaj tutaj drugi. Fajnie wyglądają. No, bardziej jak działko wygląda.
No to na razie. Z czego to zebrałeś?
Gdy...
Jestem ciekaw.
Nie wiem.
Bo wiem, że z, z rozbitego statku wypada, ale nie wiem dokładnie z którego elementu.
Nie wiem, zebrałem wszystko po kolei. A, tutaj jest, patrz.
Aha.
Chodź tutaj. Tego, tutaj, z tego śmiecia.
A, zbieram.
Łapaj, będziesz miał mini radar.
Może wypadnie.
To gorsze, że on prąd też potrzebuje. A jak coś, ja robię silniki parowe i kotły, więc tutaj zaraz to ustawimy.
Dobra. Dobra, to ja robię rury.
O tak, zrób rury, tam może wziąć żelaza, żelazo powinno być. Tylko węglem nie zapomnij to zapełnić. No i pompa się także przyda, tak?
Ta. I przy okazji jeszcze zrób, yy, no.
Turbiny wiatrowe? Mam.
Ta.
Oho, znowu przyleciały. A, amunicja się przyda. Myślę, że wstawię nieco amunicji, albo jak skoro tam jesteś, wziąłeś ze sobą trochę węgla?
No.
To wstaw amunicję. Wstaw amunicję na garnek.
A, tylko nie mam żelaza. Moment.
Nie wziąłeś, poszedłeś po żelazo i tak nie wziął żelaza.
<laughs> To typowe u mnie.
Okej, zdarzyło się. Właśnie, mam tutaj coś takiego jak schron. Do czego to będzie?
E, to po prostu jest skrzynka, e, wielka skrzynka. Później ją będziemy używać do pociągów, bo ona ma idealny rozmiar jak wagon.
Aha. dwieście slotów i daje sto dwadzieścia kilowatów pasywnej energii.
Tak.
Dodatkowo...
Mówię, będziemy jej później używać do stacji naszych.
Aha. A mogę ją teraz ustawić, czy lepiej nie?
Ustaw. To będzie po prostu nasz res.
Bo to jeszcze jest jako punkt odradzania, nie? To może się przydać.
Tak, tak, res.